A więc witam. Jesteśmy w dziesiątym odcinku naszej serii. Tak.
Woohoo!
Tak. <laughs> Wejście smoka, nie? <laughs> No właśnie.
Nigdy mi wejście smoka nie wychodzi.
Tak, więc y, dzisiaj to jest ostatni odcinek, jaki nagrywamy z P dwa Killerem.
Niestety.
Niestety. Ale mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze...
Niestety. Na pewno.
No.
Ja też mam nadzieję.
Trzy. A ja dokończę moją strażnicę.
A więc ja dokończę mój ogród i na końcu zobaczycie, wytłumaczymy wam, co będzie robione.
Dalej. Co zrobiliśmy ogólnie?
Tak.
Tak, a mi się skończyły drabinki, ja muszę po drabinki iść.
Ale to, to przed chwilą to mnie rozwaliło.
A co?
Gadam, gadam do siebie. E, co się stało?
No właśnie, bo y, chcielibyśmy wam zakomunikować, że ten o właśnie odcinek, odcinek numer dziesięć, nagrywamy go drugi raz.
Córka.
Ponieważ y, F-Killerowi padł net.
Takim śmiesznym sposobem.
Tak. Nie musimy go jeszcze raz nagrywać, ale to nie ma problemu, bo tam tylko minutę nagraliśmy.
Hmm.
Więc nie było aż tak źle.
Po raz kolejny nie wyszło wyjście smoka.
No tak.
Bo nie jesteś prawdziwym smokiem, mówię ci.
No bo ja jestem killerem.
<laughs>
Killerem właśnie.
Co tam jest? Jest tam woda? No.
Co? No jest, jest, może normalnie skakać. No chyba, że coś się zacięło i nie ma, nie?
Nie.
Ale była woda. Tego co ja pamiętam.
Czyli skacz. <laughs>
Tak, a ja tutaj szkło daję.
Ty, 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 ty. Ej, co to za piosenka jest?
um,
Yy, Crazy Frog.
Crazy Frog, no tak.
tak, tak myślę sobie, nie?
Nie wiedziałem, że znam, ale nie wiedziałem, co to.
Też tak nieraz mam. Taki zastój.
Ja często.
No ja, ja, tak, naj, ja tak najbardziej w, szko w szkole jak mam odpowiadać na pytania.
<laughs>
To to ja zawsze.
Takie o.
<laughs>
Tak, ta, y, taki derp.
What?
Cześć, nauczyciele już to wiedzą i mnie się nie pytają pytań.
<laughs> Nie, mnie się niektórzy nie pytają. Ale większość się mnie pyta i tak i tak, nie?
Ach, nie będę mówił reszty, bo mam być wzorowym podstawem Minecraftera.
Tak. Gdybyśmy mieli wszystko powiedzieć, by się zmienili o nas zdanie.
Ale idzie.
Nie wiem, czy dobrze w ogóle tą wieżę robię. Wie, wiecie, jaki jest max? Ma, max wysokość?
E, czego? sto trzydzieści zero. Nie. E, tego. Ty.
Y, ta sto trzydzieści E? To jeszcze mogę w górę zasuwać.
Jak moja wieża z wełny na tamtym serwerze. Maksimum warstwy w ogóle. <laughs> Później pokażemy wam nasz serwer.
No, gdzieś tak chyba w dwudziestym odcinku powiedzmy.
Tak. No, załóżmy. To znaczy około dwudziestego odcinka, nie?
Takie lub zobaczymy.
Zależy jak nam się będzie chciało, czyli, czyli dwudziesty pierwszy maksimum.
Tak.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dobra. To ja tu teraz
Tak, a ja się tu walczę z siłami natury. Zostały mi trzy drabinki, to już dokończę.
Siła miniatury, mówisz?
Nie, naprawdę, zostały mi trzy serduszka. Jak się zabiję, to będzie kiepsko.
Ja mam aż dwa.
Wow.
Ja,
Ja mam... Nie wiem ile, zaraz policzę. O, Irona znalazłem, Iron mam.
Iron Man.
ja właśnie trzydzieści przetapiam w piecyku.
Wow, to, to aż tyle dysponujemy takim bogactwem.
Ja dysponuję.
<laughs> Dobra, teraz potrzebuję szkło. Raz, dwa.
To masz tam dziesięć szkła ci się zrobiło w piecu.
No ja wiem, trzeba będzie jeszcze pójść, bo to trochę mało będzie.
Boss, aż dziesięć.
Tak, muszę znowu pójść po szkło, jak zwykle mi się... Wow, wow! Abym się zabił, normalnie drifter jestem. I mi dwa serduszka życia zostały.
Pół. Ja mam aż jedno i pół.
Hmm, fajnie.
Chciałem, chciałem iść do kopalni, ale zmieniłem zdanie.
Ja sześć i pół.
<laughs> A my mamy w ogóle jakieś jedzonko.
No właśnie nie.
E, Tomek, poczekaj, jak masz ten, ten, zrób to wszystko i poczekaj, aż zarośnie trawą, nie? Wszystko. Byś mógł nasiona zebrać.
Las rośnie trawą.
Mogę skądś indziej wziąć trawę.
O, wie, w, w, zróbcie jeszcze jedno wiaderko, bo z, bo z jednym będzie cienko.
Ale ciasna dziurka.
<laughs>
<laughs>
Ten tylko jednym, nie?
No dziurka była ciasna w jaskini.
Ta, aha. <laughs>
<laughs>
Ej.
Wow, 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 ja tu muszę, nie wiem, ja tu muszę jakieś bary-, barierki zrobić, bo ja tu driftuję na tej drabinie.
Na drabinie.
Tak.
Drift na drabinie.
Dobra, półtora serduszka mi zostało. To już nie jest śmieszne.
Ej, no Tokio Patrol.
<laughs>
Na drabinie.
Nie, naprawdę, idę świnią upolować.
Tokio Drift na drabinie.
To nie jest śmieszne.
Jest.
Tokio drabina.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Jaki żart.
Tak. E, to jest normalne, że my się śmiejemy z niczego, nie?
Czemu?
Po prostu mamy takie odpały.
Tokio dra- drabina.
<laughs>
Budyń.
Nie ma truskawki.
Nie. Pączek bez rączek, nie?
<laughs>
<laughs> Pamiętam to.
No.
Te.
Mam następny.
Coś robimy.
Mam pięć irona znowu.
Ta, a ja świni nie mogę znaleźć, ja mam półtora serduszka, ej, help me.
O, mam wasz dwa iron normalnie, box.
Też mam półtora.
Nie, jak ja się zabiję, będzie cienko. Albo dobra, robię dalej.
No. Jak coś, da, dam ci Red Bull Kita i od razu będziesz miał full H P.
Hardcore. <laughs> Red Bull hita w twarz.
U.
Oj, ej, przerobiłem już wszystko.
O, dzięki te, o, dzięki tej mojej wieży od razu widać, gdzie jest nasz dom. Ale ona jeszcze nie jest dokończona.
Właśnie. No, właśnie.
No właśnie.
Właśnie.
Nie podniecę.
Nie, <laughs> nie podniecaj się, ale.
Czekaj, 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 czekaj. Y...
Ej, nie musi, nie musi być aż taka wielka.
Nie, maksimum sto trzydzieści jest, tak?
Ale
No dobra, ale nie, nie musisz robić maksimum.
Nie, nie, wiem, nie, jeszcze chcę trochę, trochę zrobić i górę zrobię z tego. Z... Wow, kabla. Dobra, zabiłem się.
ej, mamy już, mamy już trzy wiaderka.
Sorki za taki fail, ale żem się zamyślił, co mam robić.
Ej, ja ci tu tam patrz. Red Bull Kita. Patrz, on całe życie ma. Ach.
Wow, pełne życie, ale dziwne, że ja... O, dobra. Czanki mi się muszą... O, jestem.
Powiem, że z góry to fajnie wygląda wszystko.
Yy, nie zabierajcie moich rzeczy.
Chill.
Jakich rzeczy? Ja idę coś skoczyć.
Dobra, ej, ale mi... E, no kto mi zabrał moje te... Ej, oddajcie moje rzeczy.
Nic nie zabrałem, o co ci chodzi.
Nie, naprawdę.
Daj, dajcie mi zejść.
Ja tam szkło mam, ej.
Dajcie mi stąd zejść.
No dobra, schodź. I oddajcie moje rzeczy, naprawdę.
Czemu?
Na głowę ci nasram.
Sprawdźcie inwentora albo coś i naprawdę oddajcie moje rzeczy.
Ja nie mam twoich rzeczy.
No nie mam twoich rzeczy, o co ci chodzi.
Ja pierniczę.
Czyli nic. Dobra, teraz pokażemy wam ogród, zanim y, noc się zrobi.
A nie, czekaj, mam, mam, mam twojego szałela i tego.
No to oddaj. No ja potrzebuję,
Chodź.
To może, po, to może pokażemy mój ogród, zanim
ja tu, ja tu workuję. No to zaraz z góry tamten. Jeszcze nie ma nocy.
Czemu wyrzucić tego nie mogę?
Zrób reloga. Znikł. O, już jest. Ja mam szkielet.
I dalej nie, mo nie mogę rzeczy wyrzucić.
Nie, tam dobra. Ale nie, mój sandstone, moje, o, moje trzy staki kabla.
Sorry.
kabla.
Walcie konia.
To, <laughs> o, nie, no thanks.
Sam se wal.
<laughs> Jak masz czym?
Już po.
Jak masz czym.
<laughs>
Chyba jak masz co.
No dobra, resztę robimy z kabla, czyli jeszcze raz. Dwa. Tak nie wiem, ile jeszcze? Jeszcze tak z cztery poziomy kabla. I będzie koniec już.
A może cobblestone'a?
Ja na to mówię kabel.
Ale to, to kabel to co innego jest.
Czemu ja rzeczy nie mogę ruszyć swoich?
Dobra, no to pokaż ogród i zaraz noc.
No, jeszcze nie ma nocy, ej, dopiero jest ten.
Ale będzie.
Cicho tu.
E, tak, y, tutaj to to powiększymy. Tak, o.
Ale żal kropka P L w dupę.
Ej, m, y, mamy lawę.
No próbuję, ale rzeczy mi się nie ruszają.
Tak, niby
Mhm. To ja nie wiem, zrób jakiegoś reloga. A ja zrobię może świecącą tą wieżę, tylko potrzebuję wiaderko lawy.
No właśnie próbuję zrobić to, ale...
Zrób z tych ym, świeczek.
Z... Zrobimy to następnym razem, bo teraz... Teraz mi myszka lami chyba.
To jest trochę szyb.
Ta, a, bo ty masz wiaderko, nie?
No ja mam trzy wiaderka.
Mhm. Nie no dobra, to w następnym odcinku to dokończymy. Ja dokończę tą wieżę. Teraz, a w następnym zrobimy, żeby lawa po niej spływała, będzie taka widoczna.
O. No.
Uuu, dobra. Ale to jeszcze chwileczkę.
Teraz.
Czemu dedłem, jak do wody skoczyłem do amortyzacji tego, tego?
Trafiłeś.
Może nie wtrafiłeś.
W dziurkę.
<laughs> Ciasną.
Nie. Bardzo ciasna jest, mówię ci.
<laughs>
<laughs>
Dziurka.
O, tutaj farmę niedokończoną, ale farmę widać. Dobra, idziemy spać, chłopaki.
No.
A ogród mój?
No, mój.
Widziałem, widziałem go.
O, ogród.
Mm, pokazałem wszystko tam.
Aha, spoko. No to, no to mój ostatni odcinek. Żegnam się.
Tak, yy, dziękujemy za pomoc.
W czym niby? Yy, no.
Przecież pomogłeś nam, o co ci chodzi.
Aha, to dla, to dla mnie to pomoc. Aha, spoko.
No nie, dla mnie.
<laughs>
Dobra. Mm, tak więc to był dziesiąty odcinek.
Ej, <laughs> czemu Tomek na ziemi leży?
No właśnie, trze-, trzeba go trochę popchać, czekaj.
Popychaj go.
<laughs>
Więc ja kończę. Do widzenia.
A, mocno.
O, Tomek już poszedł.
Uciekł.
Uciekł. Tak więc zostaliśmy tylko my. I my się też już żegnamy.
No właśnie. Żegnamy się do następnego razu.
Tak, to więc cześć.
Narka.